Nie ma czasu na zastanawianie się teraz nad stresem. Teraz są przygotowania i czym później dojdzie ten stres, tym oczywiście będzie lepiej.
Róża Kobieta mocnym akcentem. Zestawienie kobiecego K1 z najwyższej półki.
Wizualizuję wszystko do przodu, także wygram tą walkę na bank.
Trzeba umieć przegrać, jak i wygrać. Także na pewno mnie zobaczycie.
I do zobaczenia w ringu.
To jest spełnienie moich marzeń. Czuję się świetnie.
Mam 5 walk, 5 wygranych, więc chyba czas na tą walkę.